Puszczamy światełko do nieba w Gdańsku. dwudziesty siódmy raz. Uwaga! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i już! Woo! Gdańsk, słyszymy was?
Bez końca, gdy do przodu idziesz, w sercu schowaj moment, kiedy byłeś niżej.
Halo, halo, nazywam się Stefan Miło. Siedziałem niewinny w więzieniu. Siedziałem niewinny w więzieniu. Platforma Obywatelska mnie torturowała. Dlatego właśnie zginął Miło.